Witam serdecznie, po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o małpowaniu, czyli powtarzaniu tego, co robią inne osoby w naszym pobliżu. Zanim przejdziemy do omówienia dzisiejszego tematu, chciałem tylko przypomnieć o możliwości zasubskrybowania tego kanału. Pod filmem jest taki przycisk subskrybuj. Możecie z niego skorzystać, jeżeli do tej pory jeszcze tego nie mieliście okazji y, zrobić. Przypominam również o możliwości y, polubienia filmu, czyli zaznaczenia takiej łapki w górę, <laughs> jeżeli ten film oczywiście zyskał wasze y, uznanie. No i możecie również informacje o kanale Janek z Janek, jazda autem bez stresu przekazać dalej swoim znajomym, przyjaciołom, rodzinie, żeby mogli również z tego kanału, z treści, które znajdują się na tym kanale, żeby z tego wszystkiego mogli skorzystać. Moi drodzy, prowadzenie samochodu to bardzo duże zadanie dla naszego mózgu. No, nie da się ukryć, że nie tylko musimy ogarniać w krótkim czasie wiele rzeczy związanych z pracą naszego samochodu, ale musimy również zwracać uwagę na to, co dzieje się wokół naszego samochodu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że ten samochód nie stoi w miejscu, tylko się porusza, inne samochody również się poruszają, zresztą nie tylko samochody, rowerzyści, piesi i tak dalej, no to rzeczywiście jest to bardzo duże zadanie dla mózgu. Trzeba myśleć nie tylko o tym, co my sami chcemy zrobić, ale również o tym, co inni chcą zrobić. No, nie da się ukryć, że prowadzenie samochodu to jest także myślenie za innych. Myślenie za innych, czyli wykonywanie bardzo trudnej pracy. Czasami jest tak, że część kierowców, nie wiem, czy to z powodu zmęczenia, czy z powodu jakiegoś zagapienia, wyłącza kilka rdzeni w swoim mózgu i zaczynają tylko i wyłącznie działać w trybie takiego uśpienia, może nawet hibernacji. To znaczy oni prowadzą ten samochód, ale postępują bardzo wolno, jeżeli nawet postępują w normalnym tempie, to przede wszystkim patrzą, co robi kierowca przed nimi. Jeżeli na przykład chcą skręcić w prawo i kierowca przed nimi skręca w prawo, to oni też skręcają w prawo, tylko na przykład niekoniecznie spoglądają na to, na jakim skrzyżowaniu się znajdują, czy na przykład nie jest to przypadkiem skrzyżowanie równorzędne, a może tam jakieś światło było, może była warunkowa strzałeczka w prawo. No nie, to nie ma znaczenia, jak jedzie przed nami samochód, to my również możemy jechać. Z takiego założenia wychodzą ci kierowcy. Takie zachowanie, czyli takie bezmyślne Powtarzanie tego, co robi ktoś inny, nazywa się fachowo małpowaniem. No, jak się pewnie <laughs> domyślacie, nazwa pochodzi od sympatycznych ssaków, małpek, małp, które podobno czasami lubią powtarzać to, co robi na przykład człowiek. Kiedyś pamiętam, był taki materiał chyba w B B C o małpce, która na przykład tak bardzo powtarzała czynności ludzi, że została nałogowym palaczem. Po prostu ludzie częstowali ją papierosami, palili w jej obecności również papierosy, no i ta biedna małpa też oczywiście przejęła od nich ten zwyczaj. Nie wiem w końcu, jak się to skończyło, ale no też jest to taki przykład, że niekoniecznie powtarzanie tego, co robią inne osoby, ma sens. Ale okazuje się, że nie tylko małpy małpują, okazuje się, że jest wiele innych gatunków zwierząt, które bardzo podobnie starają się zareagować na samą możliwość kontaktu z innym zwierzęciem, z innym człowiekiem, ale nie tylko. Przykładem zwierzęcia, które też doskonale małpuje, jest na przykład kameleon, prawda? No i na przykładzie tego kameleona, na przykładzie tych małpek możemy stwierdzić, że samo małpowanie, czyli powtarzanie tych czynności, niekoniecznie jest związane z lenistwem, niekoniecznie jest związane z głupotą, tylko być może jest rodzajem takiego przystosowania się mózgu do danej sytuacji. No bo posłuchajcie, jeżeli wszyscy robią to samo, ktoś coś tam, nie wiem, wykonuje w taki, a nie inny sposób, no to gdzieś w mózgu pewnie jest taka informacja, aha, skoro wszyscy tak robią, to dlaczego ja tak nie zrobię? No trzeba robić tak jak inni, prawda? Jeżeli będę robił inaczej, nawet jeżeli to inaczej jest najbardziej bezpieczne, wydaje się bezpieczne, no to będę się odróżniać, tak? Będą może na mnie krzywo patrzeć i tak dalej. No w ten sposób można na przykład dojść do tego, dlaczego w wielu polskich miastach ktoś, kto na przykład zatrzymuje się przed warunkową strzałką w prawo, no jest obtrąbiany przez innych tam gdzieś z tyłu, no bo oni jeżdżą tak jak wszyscy, czyli w ogóle nie stosują się do obowiązujących przepisów. Jak jest możliwość skrętu w prawo, to skręcają w prawo, ale nie wiedzą o tym, że popełniają błąd.
Małpowanie jest też bardzo ważne z punktu widzenia ewolucji danego gatunku. Kameleon przyjmuje inny kolor swojej skóry nie dlatego, że podobają mu się rozmaite kolory, tylko właśnie dlatego, żeby na przykład chronić się przed rozmaitymi drapieżnikami. Więc małpowanie jako powtarzanie <laughs> tych czynności, które dany człowiek, dana osoba, dane zwierzę zauważy u kogoś innego, wcale nie jest takie jednoznacznie złe. No, tylko niekoniecznie to małpowanie jest dobre na drodze podczas prowadzenia samochodu. Pierwszy przykład. Skrzyżowanie. Skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną. No i cóż, następuje nagle zmiana, zapala się czerwone światło, a tu nagle cyk, jeden samochód przejeżdża, drugi samochód przejeżdża. Zdarza się jeszcze, że trzeci i czwarty na, na pełnej pecie przejedzie przez to skrzyżowanie, mimo że już jest czerwone światło. Znacie takie sytuacje? Ja znam <laughs> bardzo dużo takich sytuacji. Te sytuacje są naprawdę bardzo niebezpieczne, bo w tym momencie, kiedy już jest to czerwone światło, przejeżdża ten drugi, trzeci czy czwarty samochód, to z drugiej strony jest już zielone. Bardzo łatwo może dojść do tragedii, ludzie po prostu mogą stracić życie. Drugi przykład. Zmiana organizacji ruchu. No to skrzyżowanie, mówi sobie taki Janusz za kierownicą, znam lepiej niż własną kieszeń, ale przecież ja nie jestem taki, że będę tutaj czekał, sprawdzał, co tam jest napisane, jakie znaki się pojawiły. Wiem, że można skręcić w prawo, ale jest zakaz skrętu w prawo. No i taki Janusz jedzie w prawo, tam gdzie jest zakaz, a z tyłu za nim kolejni kierowcy oglądają, sprawdzają niby to skrzyżowanie, ale są tak bardzo przyzwyczajeni do tego, że inaczej zupełnie to skrzyżowanie wyglądało tydzień temu, albo właśnie sugerują się tym Januszem, kierowcą, który przyjechał pierwszy, że również łamią przepisy, skręcają w prawo, chociaż znowu może się to zakończyć bardzo niedobrze. No i jeden z moich ulubionych tematów, parkowanie w miejscu niedozwolonym. No co by jednak mówić o oznakowaniu, co by jednak mówić o polityce rozmaitych włodarzy miast. Wiadomo, że jest ona bez sensu, jeżeli chodzi o utrudnianie ruchu samochodowego. To jednak trzeba przyznać, że w wielu, wielu miejscach naprawdę doskonale widać, w którym miejscu można zaparkować swój samochód, a w którym jest to całkowicie niedozwolone. No ale znowu jedzie sobie taki kierowca, u którego włącza się powoli, bardzo powoli tryb małpowania, widzi, że na zakazie stoi jeden samochód, dwa samochody i mówi sobie tak: kurczę, te znaki to muszą kłamać, oni tyle się w tych znakach mylą, tak dużo ich stawiają, że sami nie wiedzą, co stawiają, to ja se tutaj zaparkuję między tym jednym a drugim, jak oni nie dostali mandatu, to ja też nie dostanę, a zawsze mogę powiedzieć, że tamci przecież tak zaparkowali. No cóż, ja myślę, że tłumaczenie zaparkowałem w miejscu niedozwolonym, bo inni tak zaparkowali, to jest chyba jedno z najlepszych tłumaczeń, które uwielbiają strażnicy miejscy i policjanci, ponieważ ono zawsze, zawsze poprawia im humor. Moi drodzy, co zrobić z tym małpowaniem? Co zrobić z małpowaniem? No, przede wszystkim skupić się na jeździe samochodem i bardzo dużą wagę przykładać do znaków, do oznakowania, zarówno tego pionowego, jak i tego poziomego, które jest na powierzchni jezdni. Tylko w ten sposób, czyli tylko poleganie na sobie, umożliwi nam niepopełnianie cudzych błędów, w zasadzie niepowielanie tych cudzych błędów, no bo przecież chodzi o to, żeby na cudzych błędach się uczyć, ale tych błędów nie powtarzać. Oczywiście samo małpowanie, samo powtarzanie cudzych czynności nie zawsze jest takie złe. No może się tak zdarzyć czasami, że jedziemy w bardzo kiepskich warunkach drogowych, jest już ciemno, pada deszcz, śnieg, cokolwiek, no i ledwie widzimy te samochody, które są przed nami, ale jakoś tam widzimy. No jeżeli widzimy, że jakiś samochód przed nami, będąc te sto, dwieście, trzysta metrów dalej, zapala światła stopu, no to dobrze nie tyle wprost małpować zachowanie tego kierowcy, czyli już deptać na hamulec, ale na pewno dobrym rozwiązaniem będzie zwolnienie nogi z gazu, dojechanie, zbliżenie się do tego miejsca, gdzie znajduje się ten kierowca z odpowiednią oczywiście ograniczoną prędkością i rozpoznanie, co tam konkretnie dzieje się na miejscu. A mogą się dziać różne rzeczy. Ten kierowca mógł na przykład zahamować z tego powodu, że na danym odcinku drogi jest bardzo, bardzo ślisko, albo na przykład zdarzył się jakiś wypadek, jakaś stłuczka, może jakaś przeszkoda jest na drodze. No trzeba po prostu o tym O tym, o tym pamiętać. Najważniejsze jednak, żebyście nigdy nie wyłączali rdzeni w swoim <laughs> mózgu, żebyście zawsze byli w gotowości do działania. Pamiętajcie, że prowadzicie swój samochód. Moi drodzy, jak zwykle jestem ciekawy, jakie wy macie zdanie na temat małpowania, jakie zdanie macie ogólnie na temat kierowców, na temat tego, jak oni zachowują się na skrzyżowaniach, jak zachowują się właśnie w miejscach, gdzie znajduje się na przykład zakaz parkowania. Interesują mnie bardzo wasze doświadczenia w tym zakresie. Możecie oczywiście ten film skomentować. Pod spodem jest możliwość umieszczenia komentarzy. Będę bardzo wdzięczny. Przypominam również o możliwości zapisania się na abonament za free. Abonament za free to nic innego jak możliwość zapisu się na mój jankowy newsletter i wszyscy ci, którzy do tego jankowego newslettera się zapisują, otrzymują potem na maila takie zaproszenia do darmowych, ekskluzywnych materiałów. One są oczywiście darmowe przez pewien określony czas, ale samo to, że one są darmowe, że można po prostu z nich skorzystać, wydaje mi się bardzo dobrym rozwiązaniem dla kogoś, komu nie tylko wystarczą te środowe spotkania w ramach mojego <laughs> wideobloga. Serdecznie więc zapraszam, abonament kropka janek z janek kropka p l. Ja już dzisiaj się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za uwagę. Życzę szerokiej drogi i wszystkiego dobrego. Cześć!